Finał akcji Szlachetna Paczka, jak wiadomo, co roku w grudniu, ale już teraz trwają intensywne przygotowania i prace zespołu, czyli wolontariuszy.
Tak, dokładnie. Już jesteśmy na etapie odwiedzania rodzin. W zespole mamy 25 wolontariuszy, natomiast czynnych wolontariuszy jest 22, gdyż 3 osoby jeszcze czekają na wdrożenie, szkolenie, żeby mogli zacząć odwiedzać rodziny.
No to jak już wspomniałaś o tych wolontariuszach, ilu jest nowych, a ilu weteranów?
Nowych wolontariuszy mamy 8, natomiast cała reszta to jest mój niezawodny zespół wolontariuszy doświadczonych.
Czyli chcą nadal pracować wolontarystycznie, udzielać się.
Tak, dokładnie, nie było problemu. Rzuciłam hasło, słuchajcie, możemy się zgłaszać, jest rekrutacja i wszystko poszło szybko i zgrabnie.
A nowi wolontariusze to osoby w jakim wieku? Młode, starsze?
Są to, no, mogę powiedzieć, że w 99% osoby po 30. Nie ma osób, jak to się mówi, młodych wiekowo.
Odwiedzacie teraz rodziny. Ile tych rodzin jest?
Na dzień dzisiejszy mamy zgłoszone 65 rodzin. Wolontariusze bardzo intensywnie chodzą, odwiedzają te rodziny, bo do każdej rodziny trzeba iść i z każdą rodziną trzeba chociaż raz porozmawiać. Jeżeli rodzina wejdzie do programu, no to czeka nas drugie spotkanie. No i wiadomo, że przy takiej ilości rodzin to te spotkania zajmują nam sporo czasu.
Rodziny zostały zgłoszone przez kogo? Kogo prosicie o pomoc?
Rodziny zostały zgłoszone przede wszystkim przez instytucje typu placówki edukacyjne, miejskie ośrodki pomocy społecznej, gminne ośrodki pomocy społecznej, Dom Dziecka, Teen Challenge, ale również w tym roku pojawiły się zgłoszenia od osób prywatnych.
Jakie są potrzeby tych rodzin w tym roku?
Szczerze powiem, bardzo różne. Przede wszystkim wszyscy chcą żywność i chemia, bo to mimo wszystko jest na dzień dzisiejszy bardzo drogim wydatkiem w budżecie. Pojawiają się oczywiście łóżka, pralki, lodówki, pojedyncze sztuki mebli, a tak generalnie, no i odzież, tak? To też jest jedna z potrzeb kluczowych.
A takie nietypowe, w sumie nietypowe, ale takie codzienne, które nas w sumie nie powinny dziwić, a ludzie ich potrzebują.
No, Tak, tak.
Takie przypadki, prawda?
No to jedna mama poprosiła, ona nie chciała nic tak naprawdę, za wyjątkiem łóżka i pościeli dla swojej córki chorej. Także no tutaj wolontariuszki wyszły stamtąd i nie miały żadnych wątpliwości po pierwszej rozmowie, że ta rodzina powinna wejść do paczki. Mama tak cudownie mówiła o tej swojej chorej córce, że one wyszły zachwycone po prostu panią i córką.
No właśnie, to jeszcze zapytam o rodziny. 65 rodzin, osoby samotne, wielodzietne.
Mamy duży przekrój w tym roku, bo mamy i rodziny wielodzietne, i rodziny tak zwane klasyczne, rodziny w postaci starszych osób schorowanych, ewentualnie samotnych.
Starsze.
W tym roku pojawiła nam się nowa kategoria rodzin, czyli samotni tatusiowie, bo takie też rodziny mamy, ale oczywiście są samotne matki, no i dzieciaki, które wchodzą w samodzielność, tak?
Do kiedy będziecie spotykać się z tymi rodzinami? Jak to długo potrwa ten etap?
Tak naprawdę otwarcie bazy rodzin odbywa się 15 listopada i do samego końca będziemy chodzić i odwiedzać rodziny.
No właśnie, 15 listopada otwarcie anonimowej bazy rodzin i wtedy ruszają darczyńcy.
Tak, dokładnie, nasi cudowni pabianiccy darczyńcy. W tamtym roku pierwsza rodzina z bazy w Pabianicach zginęła, jak ja to mówię, została porwana 7:20, już w sobotę z samego rana i te rodziny tak naprawdę bardzo szybko zostały rozebrane, zaopiekowane dokładnie.
Zaopiekowane, tak?
W pewnym momencie Pabianice stały się też magazynem i rejonem dla innych rejonów z okolic Pabianic, bo był to Rzgów, była to Zduńska Wola, gdzie były udostępniane po prostu rodziny z tamtych rejonów, żeby znalazły darczyńców.
No właśnie, kto może zostać darczyńcą? Przypominamy co roku, jak zawsze, i zachęcamy.
Tak, dokładnie. Darczyńcą może zostać tak naprawdę każdy. Może to być instytucja, może to być firma, może to być grupa znajomych, może to być jedna osoba. No mówię, Pabianice mają cudownych darczyńców, także...
I co roku się powtarzają. Chętnie ludzie pomagają, prawda?
Tak, dokładnie. Mamy, jak to się mówi brzydko, stałych darczyńców, z którymi naprawdę nie ma żadnych problemów ani kontaktowych, ani komunikacyjnych. Spełniają potrzeby wszystkie i często gęsto jest tak, że spełniają więcej niż te rodziny chcą. Także naprawdę jest super.
I przypomnijmy również o jednej ważnej, istotnej kwestii. Ten wybór musi być przemyślany.
Tak, dokładnie. Jeżeli wybieramy rodzinę z bazy Szlachetnej Paczki, musimy zwrócić uwagę na kluczowe potrzeby.
Bo darczyńca musi te trzy kluczowe potrzeby spełnić. Nie musi spełniać niczego więcej, natomiast te trzy kluczowe, które są wpisane, muszą zostać spełnione przez darczyńcę.
Czyli te trzy, przypomnijmy.
To są różne, bo to dla każdej rodziny są różne potrzeby. Dla niektórych to będzie żywność i chemia, a dla niektórych to będzie odzież i obuwie na przykład, tak? Ale to jak darczyńca wybiera rodzinę, w bazie rodzin tej anonimowej jest napisane na koniec pod opisem, jakie kluczowe potrzeby ma dana rodzina.
No i później po wybraniu rodziny, ile czasu darczyńcy mają na skompletowanie tych wszystkich cudownych, fantastycznych paczek.
Tak naprawdę w tym roku mamy otwarcie bazy rodzin, jak wspomniałam, 15 listopada, natomiast Weekend Cudów mamy 13-14 grudnia. Oczywiście w przecudownej naszej szkole, Zespole Szkół numer 2 w Pabianicach. Pani dyrektor jest przesympatyczną i zawsze nam osobą i zawsze nam pomaga.
No i wtedy dzieją się wielkie rzeczy. Jak wygląda? Przypomnijmy ten finał.
Dzieją się wielkie rzeczy. W tamtym roku nasi darczyńcy, to muszę o nich wspomnieć, zaskoczyli nas wszystkich, bo 18 paczek wjechało do nas już w piątek po południu. Jeszcze nie był magazyn gotowy, natomiast darczyńcy już przyjeżdżali, przywozili nam paczki, więc tak naprawdę w sobotę, niedzielę myśmy na spokojnie mogli te paczki rozwozić. Oczywiście przy pomocy naszych cudownych strażaków z OSP. No i co ja mam więcej powiedzieć? No mamy pomoc z każdej strony tak naprawdę.
Powiedzmy, no właśnie, tych osób, które chcą Wam pomagać, jest mnóstwo, bo to nie tylko kwestia dowiezienia paczek, również tutaj kwestia gastronomiczna i nie tylko.
Dokładnie tak, jak co roku, jeszcze w tym roku nie rozmawialiśmy, nie rozmawiałam z żadną firmą, natomiast no myślę, że nie będzie z tym problemu, bo co roku możemy liczyć na cech rzemiosł różnych. Stamtąd mamy słodkie przekąski, na nasze pabianickie restauracje typu Zielona Górka, Bez Espresso Mam Depresso, Palce Lizać. W tamtym roku po prostu oni zadbali o to, żebyśmy my jako wolontariusze, nasi darczyńcy, którzy przychodzą oraz wszystkie osoby współpracujące, pomagające, żebyśmy po prostu nie umarli z głodu.
Kasiu, po raz kolejny podjęłaś się, że tak powiem, funkcji liderki Szlachetnej Paczki akcji na nasz powiat pabianicki.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. Jest to moja, w roli lidera, typowo lidera rejonu, jest to moja druga edycja. No nie wyobrażam sobie, niestety nie wyobrażam sobie okresu przed Bożym Narodzeniem bez szlachetnej paczki, bez pomocy, bez odwiedzin tych rodzin, które naprawdę potrafią chwycić za serce.
Nie wyobrażasz sobie.
Nawet mnie, która generalnie, że tak powiem, jest bez emocji.
Czyli przypomnijmy, istotne informacje śledzimy 15 listopada, tak?
Tak, dokładnie wtedy mamy otwarcie bazy rodzin, tak.
I wtedy należy wejść na stronę
www.szlachetna paczka, wybieram rodzinę i tam wtedy mamy cały opis każdej rodziny i możemy sobie wybrać, której chcemy pomóc.
i działamy.
Tak, dokładnie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.